Cześć. Czas płynie, a właściwie to zapierdala. Yy, żwirku mi nie starczyło. Tutaj wysypałem tym cholernym piaskiem, który miałem. Yy, na spodzie tutaj, jak nie wiem, czy zobaczycie, przebija, jest karamazyt, yy, a na wierzchu ziemia ogrodowa. Właściwie jedno z drugim przemieszane. Dałem też kilka kulek torfowych, gliniano-torfowych, które mi zostały. Tam rozsypałem na dnie. No i na tym siatkę położę budowlaną i to przysypię żwirkiem. No niestety mam tylko dziesięć kilo, więc yy, starczy mi mniej więcej na może na pół akwarium. Pewnie też nie. Nie wiem, cholera, co zrobić. Masz jakiś pomysł? Tak mi nie podpowiecie teraz. Dobra, biorę się do roboty. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki.